14 września 2023 roku. Dokładnie wtedy do Polish Roads została wprowadzona aktualizacja 2.4/3.0. Około rok i półtorej miesiąca temu. Ależ ten czas szybko leci, nie? Oczywiście przez ten czas było sporo aktualizacji do BeamNG i jako iż ta mapa nie ma w 100% customowych assetów, tylko niektóre są zaczerpane z oficjalnych map BeamNG, no to niestety nie mogło obejść się bez pewnych błędów. Ale na szczęście wszystkie były i są naprawiane na bieżąco. Także dzisiaj zobaczymy, co się dzieje z nową wersją mapy Polish Roads, na którą tak już czekamy, a dalej jest w rękach deweloperskich. Jeśli śledzicie tutaj dyskusję czy tam forum, no to na pewno wiecie, co jest nowego na mapie, ponieważ są tu całkiem rzetelnie opisywane wszystkie prace deweloperskie trwające na mapie w postaci takich podsumowań. No i ten film jest skierowany dla osób, które nie śledziły jakoś szczególnie mapy przez ten czas po wydaniu wersji 2.4. A no i oczywiście zanim zaczniecie pytać mnie o coś w komentarzach, czytajcie sobie to FAQ, bo możecie tutaj znaleźć odpowiedź na takie podstawowe pytania. A i po obejrzeniu tego filmu, jeśli oczywiście wam się spodoba, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Jeśli podobają wam się treści, które tworzę, możecie również zostawić subskrypcję na kanale, a jeśli chcielibyście mnie szerzej wesprzeć, możecie zakupić wspieranie, za które macie specjalne bonusy. Zapraszam też oczywiście na Discorda, jeśli chcielibyście się ze mną skontaktować lub jeśli chcielibyście popytać się coś na temat Polish Roads lub popisać po prostu z innymi ludźmi. Więc dzisiaj sobie po prostu przytoczymy wszystkie informacje, wszystkie zdjęcia dotyczących tutaj prac nad mapą. Dosłownie najpierwszą zmianą, jaka była jeszcze dokładnie w tym samym miesiącu, co wyszła mapa, to było dodanie tekstur emissive na okna, czyli po prostu zwyczajnie w nocy z okien będzie wydobywać się światło. Tutaj już jest post na serwerze BeamNG.drive i mamy tutaj filmik. Oczywiście to są pierwsze zmiany w ogóle, jakie zostały wprowadzone po aktualizacji całej mapy na wersję 2.4. To są ogromne początki wersji 3.1. Także no, jak widzicie, w momencie, gdy podjeżdżamy pod stację benzynową, mamy ikonkę, że możemy zatankować pojazd. W tym miejscu mamy kolejny filmik, czyli co? Proszę bardzo, Polonezik. Jak widzicie, Polonez wjeżdża do nowej drogi w miejscowości Cebulówko, która łączy je z miejscowością Nowy Jork, która została odświeżona. Jak widzicie, jeździ tutaj AI Traffic, jest tutaj również sklep, jak i masa domków z kolejnymi różnego rodzaju detalami. Jest tutaj, jak widzicie, też nowa tekstura drogi, jest tutaj całkiem sporo zmian i wyjazd z Nowego Jorku w tym samym miejscu, co na wersji normalnej 3.0. 5 dni później przez twórcę mapy został opublikowany taki post, gdzie widzimy, jak wygląda teraz nocne oświetlenie na mapie. No, wygląda to całkiem ładnie. Hej, a przypadkiem nie chcielibyście pograć na mapie Polish Roads ze znajomymi? Bo taki serwer możecie postawić za jedyne 7 zł miesięcznie. Jednocześnie też takie podzespoły wystarczają na spokojnie, żeby zagrać nawet w piątkę. Płata jest tutaj naliczana co godzinę, więc na przykład przy anulowaniu oferty nie tracicie wszystkich środków. A może też chcielibyście zahostować serwery na innych grach? Nie ma problemu. Możemy tutaj wybrać 5M, Rusta, Minecrafta oraz Eurotrucka i American Trucka. Wszystko to w bardzo przystępnych cenach, które nie sprawią, że zbankrutujecie po paru miesiącach grania. Przy rejestracji z linkiem w opisie otrzymujecie 10% zniżki, więc zapraszam serdecznie. No i teraz uwaga, bo się rozkręcamy, zmian jest tutaj naprawdę masa. I oto jest pierwsza z paru tam takiej aktualizacji zmian przy pracach deweloperskich. Czyli dostaliśmy tutaj nową teksturę chodnika, również zostały naprawione już tutaj okna w tym sedesowcu. Tym blokom tutaj zostały zmienione, jak widzicie, kolory.
potężna zmiana, jeśli chodzi o plac manewrowy. Teraz jest tutaj cały budynek Worldu, jak widzicie są łuki, jest tutaj pełny budynek z również tam w miarę dobrym wyposażeniem interioru. Tak to właśnie tutaj wygląda i można tutaj normalnie wejść, jeśli jesteście w trybie chodu. Te reklamy w środku Worlda zostaną zmienione na polskie, bo wgląd na nie został już tutaj pokazany. Tak wygląda jedna z nich i drugi plakat, który też zawieście właśnie w Worldzie. I został również tutaj przywrócony, bo chyba na wersji 3.0 nie ma żadnego złomowiska w postaci takiego zdezelowanego domku, obok którego stoją zdezelowane samochodziki. O, jak widzicie tutaj, masa jest tutaj złomu, ulepszenia świateł do Worlda i to wygląda naprawdę przyzwoicie. Poza tym, że na suficie jest kompletna ciemność, no to wygląda to ładnie. W nocy również i jak widzicie również do miejscowości Cebulówko zostały dodane latarnie. Tak teraz będzie wyglądać niebo w nocy, a o tej samej porze też tak będzie wyglądać grafika mapy. Dodali również efekt mgły na lampach i efekt jest naprawdę przekozacki. Została również ulepszona roślinność i zobaczcie, został tutaj dodany taki wiadukt zamiast przejazdu kolejowego. Jest tutaj teraz mega dużo akcesorii dodanych do salonów samochodowych, garaży i do tego wiejskiego sklepiku. Też zostały tutaj poprawione tory kolejowe i podobno można jechać pociągiem na spokojnie około 40 km na godzinę bez ryzyka, że gdzieś wypadniecie. Też zostały tutaj dodane nowe banery, na przykład taki nie dla budowy drogi, albo troszeczkę odświeżone tutaj plakaty dla restauracji Duper Pizza. Również zostały dodane nowe misje, które polegają na zbieraniu śmieci. Zostały dodane nowe słupki kilometrowe, a i tak one będą wyglądać w ogóle w momencie, gdy padają na to światło samochodu, czyli mamy tutaj zrobiony taki ładny odblask. Tu takie ładne bonusowe zdjęcie, które przedstawia na przykład customowy cube map, czyli nie będziecie musieli mieć włączonych refleksji, żeby auta ładnie wyglądały. Kolejna bonusowa focia przedstawiająca nową drogę, która jest tutaj obok jeziora na 25-lecia. Też jest ulepszony wygląd dla terenu, są do nich prowadzone takie fajne odbicia światła. Tutaj taka super bonusowa fota, nowe tutaj modele barierek. Mamy tutaj wszelką ochronę, żeby przypadkiem nie najechać samochodem na chodnik i dużo nowych pól razem z modelem tych oczywiście belek. I nowa lokacja, coś co tutaj zostało nazwane Forest Clearing Site, czyli w miejscu, gdzie jest po prostu wycinka drzew do tartaku. Jest to naprawdę fajne miejsce do offroadowania. Da się tutaj nieźle zakopać zwykłym samochodem. I też dzięki pewnej współpracy udało się dodać to, że wszystkie pojazdy z trafiku będą miały polską tablicę rejestracyjną. Swoją drogą, co tu robi jakaś cegła? I proszę Państwa, Domino Remaster, czyli odświeżenie sklepu Dino. W tym momencie będzie on wyglądał tak i też lepiej wyglądające okna, bo tam było widać jakieś dziwne odbicia i teraz już ich nie ma. Generalnie też ten model nie jest taki pusty, zostały zrobione tutaj wszelkie wnęki na okna itp. Dalej mamy tu kolejną focie. Widzimy tutaj oczywiście bariereczki i nową sygnalizację świetlną. I tutaj jest oficjalna już informacja, Wszystkie światła na mapie mają nowe sygnalizatory i również działają światła sygnalizacji dla pieszych. Nowy wygląd dla strefy przemysłowej. Teraz będą tutaj ułożone bloki i tu będzie takie generalnie targowisko, plus tutaj parę sklepików. Też tutaj został dodany taki parking za osiedlem i taka strefa, gdzie na drodze leży bruczek. Bardzo fajnie się po nim jeździ. Też kolejna nowa strefa osiedli. Jeszcze zmiana w 25-leciu. Będzie tutaj taki nowy wjazd z nowym parkingiem do kolejnego bloczku. Na jeziorze przy 25-lecia został dodany też taki ładny podest. Odświeżono wygląd pętli autobusowej na osiedlu Zwycięstwa. Też taka wyglądowa kwestia, zostały dodane modele rowerów, które są zaparkowane gdzieś losowo pod sklepami albo właśnie przy takich miejscach turystycznych generalnie. Też zostaną dodane parkometry ze specjalnymi znakami oznaczającymi jakby sposób parkowania. Nowy model fotoradaru, nowy model progów zwalniających, losowo porozkładane śmieci, o, nawet rower tu jest. A oto i jest zapowiedź nowego modelu stacji benzynowej. Stacja będzie nazywać się Owlen i będzie to zawierało nowy budynek sklepu stacji benzynowej, nowy pylon całkowicie taki europejski oraz oczywiście dystrybutory. W komentarzu możecie napisać, jaka to stacja w rzeczywistości. Co do tego pylonu, to również na nim będą wyświetlały się ceny i będą one dynamiczne, czyli przez jakiś tam czas będą się zmieniać. Oczywiście tak, żeby wartość tych cen pozostała w realnym zakresie. Tutaj proszę zapowiedź nowego modelu przystanku autobusowego, który wygląda moim zdaniem świetnie. I kolejna aktualizacja zmian. I tutaj mamy nowe modele domów. Z różnicami takimi jak nowe futryny okien, nowego rodzaju drzwi, masa detali typu rynny i ogólnie dużo tego jest. No i tutaj mamy nowy model murku, taki model kamery, tutaj na sygnalizacji świetlnej. Kamera również działa i łapie w momencie, gdy przejedziecie na czerwonym świetle. Nie zatrzymał się na czerwonym świetle, jest tablica rejestracyjna i też tutaj ta wiadomość fotoradaru działająca na tym nowym systemie wtedy, gdy został on wprowadzony na West Coast. W pełnej okazałości stacja benzynowa i mamy filmik, nowy system nocy. Jak widzicie, w momencie, gdy jest noc, zapalają się światła, zapala się ta ich mgła i wygląda to naprawdę potężnie. Zostało dodanych więcej sygnalizacji świetlnych. Tutaj jest to na przykład przy zamku i na osiedlu Zwycięstwa. Tutaj też został lekko odświeżony model bloków. Jak widzicie, ma on tutaj wymodelowane wejście. Z drugiej strony widać balkony i kominy. Wyekspandowane i dodane wszelkie modele placów zabaw i będzie ich się znajdować też parę na mapie. To naprawdę doda sporo uroku. Odświeżona została trawa, został dodany taki prop zdezelowanego koweta, nowy model razem z wszystkimi nazwami ulic, nowe modele koszów na śmieci oraz ławek, nowe modele płotów, dodano nową część i lekko też odświeżono osiedle Zwycięstwa i nowy model stacji benzynowych, który już wcześniej widzieliśmy, został dodany wszędzie, gdzie jakby powinien i też został wydetalowany. Został dodany taki nowy handlowiec, odświeżono tutaj dojazd i okolice Cebulowskiego Zamku, tutaj zapowiedź jeszcze myjni samochodowej. No i to jest najnowsza aktualizacja zmian, wyszła ona około miesiąc temu. Jak widzicie, zostały tutaj dodane krawężniki, tak, niemożliwe, co nie? A jednak. Też całkiem spore zmiany na osiedlu Wieczorka.
Już w pełnej okazałości pokazane nowe modele przystanków autobusowych i coś, na co pewnie dużo osób czeka, czyli odświeżone misje autobusowe, w 100% zrobione od nowa i działają. No w końcu jak są przystanki, no to misje autobusowe też muszą być. Nowe tabliczki z numerkami na domki. Odświeżony został ten znak, no bo w sumie tamten wyglądał dość dziwnie. Nowe modele garaży, poprawiono optymalizację w nocy. Tak ogólnie wygląda ostatecznie, mniej więcej ostatecznie mi się wydaje, grafika na mapie. No wygląda to naprawdę ładnie. Także tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście ja wiem, że mógłbym wam po prostu pokazać tę mapę, tę nową wersję, bo mam ją, tak, ale po pierwsze, nie mogę, tak? Nagrywałem filmy na tej mapie, ale służyła ona tylko i wyłącznie za scenerię. Nie był to film typu dokładnie sprawdzanie nowej wersji Polish Roads, tylko zwyczajne losowe ujęcia. Oczywiście jeździliśmy też na tej mapie na live'ach, ale te live'y były zazwyczaj bez zapisu, czyli widzieliście tego streama raz na żywo i nigdy więcej. Ale tam też tylko sobie jeździliśmy i zazwyczaj nie lataliśmy kamerą w jakieś zakamarki. Po drugie, zwyczajnie nie chcę, bo po prostu zepsuję wam to fun zwiedzania wersji mapy w momencie, gdy ona wyjdzie. Ja przypominam tylko, że wszystkie rzeczy, które dzisiaj pokazywałem, to były zmiany deweloperskie, czyli rzeczy, które jeszcze nie zostały wypuszczone, a są spisywane jako aktywność, żeby ludzie zobaczyli, co się dzieje na mapie w trakcie, gdy trwają nad nią prace. Co do daty wydania, no to niestety nie mam jeszcze żadnych informacji co do tego, być może będzie to ten rok, być może to będzie pierwszy kwartał przyszłego roku. Jeśli chodzi o optymalizację na nowej wersji, no to jest ona około 50% lepsza od tego, co jest teraz. Także jeśli wam się spodobało, pamiętajcie o zostawieniu łapy i suba. Ode mnie tyle, cześć!